Głos pani Danucie Hübner, 5 minut.
Thank you, President.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Panie Przewodniczący, Panie Komisarzu, Szanowni Państwo. Chcę powiedzieć, że nie ma wątpliwości co do tego, że w Europie potrzebny jest wzrost gospodarczy i na ostatnim szczycie wreszcie przyznano to, co my tutaj w tej Izbie od lat powtarzamy uparcie, że dalsza konsolidacja budżetu, w tym pakiety oszczędnościowe, muszą być przyjazne dla wzrostu gospodarczego, a obecne prognozy nie są dobre. Jeżeli będzie kontynuowana stagnacja, to doprowadzi tylko do erozji kapitału produkcyjnego, zwłaszcza kapitału ludzkiego Europy, a młodego kapitału ludzkiego tym bardziej. A więc trzeba podejmować wszelkie wysiłki na poziomie rządów europejskich, żeby jak najlepiej wykorzystać polityki wspierane przez budżet unijny. W tym kontekście z zaskoczeniem usłyszeliśmy od przewodniczącego Komisji Europejskiej, że jest 82 miliardy euro niewydanych funduszy, 22 z Europejskiego Funduszu Społecznego, to jest mniej więcej 30% w alokacji na lata 2007-2016 i 60 miliardów z Funduszu Spójności, to jest mniej więcej 22% obecnej alokacji. Dowiedzieliśmy się jednak, że to tak naprawdę nie są środki niewydatkowane, ale jeszcze niewydane. Przyglądając się bardziej tym informacjom, rozumiemy, że te fundusze nie są jeszcze przekazane na konkretne projekty, ale są skierowane na priorytety i programy. Rozumiemy również, że alokowanie ich do projektów w drodze konkursu to jest proces, który trwać będzie do końca tej perspektywy finansowej. Dlatego można się spodziewać, że większość państw członkowskich będzie zachowywała części swojej alokacji na lata 2012-2013. Rozumiemy również, że pozostałe 70% i 78% funduszy z Funduszu Spójności i Regionalnego to są fundusze, gdzie już powstały zobowiązania prawne albo gdzie trwają konkursy, a nawet realizowane są projekty. Więc zbyt wcześnie jeszcze, żeby dokonać pełnej oceny zakresu potencjału tego przeprogramowania. Rozumiemy, że wzrost gospodarczy i nowe miejsca pracy od roku 2007 to priorytet polityki spójności i jej główny cel. Niemniej jednak w pełni podzielamy pogląd, że potencjał polityki spójności na rzecz generowania wzrostu gospodarczego i nowych miejsc pracy trzeba w pełni wykorzystać.
Martwi nas to, w jaki sposób ta propozycja ewentualnego przeprogramowania funduszy zaplanowanych przez poszczególne państwa członkowskie, alokowanych do projektów przez państwa członkowskie w ramach tej perspektywy finansowej, sposób prezentacji tej propozycji doprowadziło do fałszywych interpretacji i umniejszyło wizerunek tej polityki i jej wpływ na wzrost gospodarczy i tworzenie nowych miejsc pracy. W czasach kryzysu Parlament Europejski popierał wszelkie propozycje pochodzące z Komisji skierowane na rzecz wzmocnienia polityki spójności w świetle kryzysu. Przyjęliśmy poprawki do rozporządzenia ogólnego, żeby zwiększyć stopy współfinansowania. Bardzo blisko współpracujemy z Komisją i z Radą na rzecz tworzenia instrumentu dzielenia się ryzykiem, żeby ułatwić wykorzystanie tych środków w krajach w trudnej sytuacji. Na koniec chciałem powiedzieć, że oczywiście wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że problemy absorpcji w niektórych krajach istnieją i doceniamy wysiłki Komisji na rzecz pomocy takim krajom jak Bułgaria, Rumunia, Grecja czy Włochy w pokonaniu tych trudności związanych również z oszczędnościami, ale również z mądrym wykorzystaniem funduszy strukturalnych. Dziękuję.